Halo, halo, hej, siemano, ja jestem Hawajes. No, ja jestem Hawajes i witam was w następnym odcinku z gry Let's Play is Farming Simulator 15 Polish Farm sezon pierwszy. <clears throat> A dzisiaj jedziemy dalej belki na polu zbierać, bo ja żem sobie troszeczkę tutaj, możecie zauważyć, no trochę sobie porządek pozwoliłem zrobić. Tutaj stoi ta przyczepa moja samozbierająca, tutaj ułożyłem te belki. No tutaj trochę krzywo jest, ale to już nie będę ruszał hyc, bo się wywali jeszcze zaraz. No, co tutaj? Tutaj jeszcze pole po rzepaku, no to wiadomo, niedługo trzeba będzie akcję gównianą sprawę ogarnąć, tak zwany obornik rozrzucić będzie trzeba. Tutaj autosanka stoi, tutaj ta przyczepa, ogólnie robię sobie porządki powoli, o tutaj się dziwna rzecz odwaliła. Mianowicie przetrząsarka stoi pod przyczepą na trawę, tak. Tak doskonale, tak dobrze to widzicie. Autosanka stoi pod przyczepą na trawę, tak. Nie reguluj monitora, to nie, to jest prawda czy coś. No. No, to tutaj tą przyczepę to niedługo zastanawiam się, czy nie sprzedać jej, bo ja ją raz tylko potrzebowałem, nie wiem, czy mi się jeszcze przyda. No tutaj to ogólnie ten złom, kos, z takich starych rzeczy to jeszcze chyba kos tylko został, a tak to większość rzeczy już się pozbyłem. No tutaj już Ursus czeka, o i Sipmę udało mi się opchnąć. No to teraz mogę tutaj tekle w sumie niby przestawić, tak żeby tutaj było trochę więcej miejsca. To tutaj bym mógł autosankę też wcisnąć, ale myślę, że teraz jak tutaj jest bizon, albo bizona jeszcze przestawimy z powrotem tutaj, gdzie teraz 30 ze zgrabiarką stoi. I będziemy tutaj jakoś też pod tą wiatę, bo trzeba ogarnąć wszystko na zimę. Tak, no. Ale my dzisiaj robimy co innego. Wsiadamy do Zetora, bo dziś no jedziemy na pole belki pozbierać. Ja żem już z tych małych pól pozbierał belki. Zostało nam tylko to pole duże, które kosiliśmy na początku, o tam, które jest za sklepem, przed sklepem w sumie. No tutaj też stoi parę belek jeszcze, bo ja te belki tam wszystkie ustawiam u sąsiada, o tutaj. Ale ja się dogadałem z sąsiadem, sąsiad tutaj to jest tego... On tutaj zbytnio tutaj auta tam nie ma, ani nic tutaj terenu nie potrzebuje, to powiedział, że jak najbardziej mogą se stać te belki, że nie będą mu przeszkadzały, to wiecie, to No to mogą być. Trochę mnie tylko te gałęzie tutaj obawiają, ale to... Oj. Ale no to nic na to nie poradzę niestety. Dobra, jeszcze ten konar mógłbym go wyciąć. No żeby teraz... Muszę uważać, że to jest i 60 i paszowóz. Kurde. Dobra, ale przejechałem, całe szczęście. Kurde. Ech. Dobra. Nic nie jedzie, skręcamy i jedziemy. Jać. Dokładnie. Jedziemy. O, tutaj pomocnik Mietek stoi, miał przyjechać tego, pomóc z zbożem i nie pomógł, kurde. O, tutaj ten mijak, ale to już trudno, niech zostanie. Dobra, trzeba te belki pozbierać. Nie pamiętam, ile tam tego jest, ale tych belek jest dosyć sporo, więc myślę, że tutaj z dwie przyczepy może będą nawet. No bo tutaj jeszcze, no jeszcze dwie możemy zabrać ze sobą. Jedna i druga jeszcze tam zostaną. Belki. Zastanawiam się w sumie, czy 60 przypniemy pod rozrzutnik, czy tego, czy jak to zrobimy. Dobra, już więcej nie mogę. Składaj to 3, 4, 4 belki, to nie miałem 5. Dobra, będą na spokojnie jeszcze z dwa rzędy będą pełne, więc myślę, że na spokojnie tam miejsca mi starczy. Bo jakby nie starczyło miejsca, to trzeba po prostu część belek sprzedać tam do sąsiada. No, bo ja mam takie magiczne miejsce. No. No tam na co, nie wiem, czy byliście tam kiedyś, czy ja wam pokazywałem, ale chyba tam przejeżdżałem, tam co sąsiadinio tego. To jest tak zwane gospodarstwo wójta tutaj na Podkarpaciu, no. Dobra, kurde, tutaj ci ludzie, ale... Dobra, na spokojnie tutaj se przejadę tam. No, przyczepa tutaj, kurde. Halo. Ale ten Zetor ma klakson.
No. Dobra, wjedziemy na tą łąkę moją tutaj. Tutaj to chyba nikt mi nie będzie miał za złe, że wjechałem, bo to tutaj ta łąka to taka mała. Tutaj mógłbym pole też w sumie zrobić, ale to już nieważne, dobra. Jedziemy tutaj, bo tutaj się trzeba teraz ustawić jakoś sensownie z tym wszystkim. Kurde, trzeba się jakoś ustawić z tym. Kurde, znowu tak coś tak trochę blisko tego ogrodzenia mojego dla krówek, ale trudno się mówi, kurde. O! Dobra, bo to jest ten płot, znowu wjechałem w ten płot. O! Dobra, bo tu jest drzewo, jocie chyca. O! Ty no jak ja mam teraz tutaj z tym pojechać, kurde. Jocie chyca, ale tu jest ciasno. Ale dobra, chyba poszło. Chyba jeszcze trzeba tak zobaczyć. Pięknie będzie. Zastawię tutaj sąsiadowi, ale on tego wjazdu i tak nie korzysta, bo ja tam w sumie już mu dawno zastawiłem tamtymi belkami, więc no. No. Dobra, jedziemy. O, jeszcze kiszonkę przy okazji ubijemy trochę. No. Jać. Tutaj myślę, że niedługo się też sianokosy przyda jeszcze zrobić. No, ale sianokosy to jeszcze tak trochę... To jeszcze tak trochę teraz, to już tak trochę za późno na sianokosy, już były. No, to trzeba przyznać, że już były i były nawet spoko. Myk, migacz, myk. Jedziemy. Tak. Jocie chyca.
Też w ogóle, drodzy widzowie, niestety mam znowu problemy z internetem, jest bardzo możliwe, że się odcinek nie pojawi. Że znowu tam będzie przerwa kilkudniowa, ale mimo to, że to miał być maraton, miał być filmy codziennie, to ja i tak będę dalej nagrywał, bo jak nie wcześniej, kurde, tego nie... Bo jak wcześniej nie miałem tak, że za późno włączyłem przesyłanie filmu, to teraz, kurde, znowu mi się spierdzielił mi się internet i to tak niestety jest, no. A i tak w ogóle patrzę, ten Zetor tutaj w środku, ten kokpit cały, kierownica może nie, ale kokpit, tutaj te rączki w ogóle to takie podobne wszystko do Ursusa C380 w sumie, do 80 tak zwanej. No i też teraz mamy dwa farmingi na kanale. Mi tam w sumie pasuje, ale wiecie. 15 na zawsze w serduszku. <laughs> Nie no. Dobra. Skręcamy, żebym się wyrobił. No nie wyrobiłem się. Ale dobra. To tylko siatka tam, to są bloki PRL-owskie, to mogą być. No. Dobrze, tak. Tam jeszcze miałem troszeczkę słomy, to muszę to wszystko zebrać tutaj, żeby była pełna przyczepa i tam znowu ustawimy to. Kurczę, ale ja zapierdzielam tym Zetorem. Magic. Magic. Oba jeszcze dwie B, czyli jedna belka mi zostanie, dobra. To niech będzie, że jedna belka. To jedną belkę to mogę przeboleć, bo damy jedną belkę kiszonki i jedną belkę tego. Jedną belkę tego. Kurde. Hawajes nie umiesz cofać. I to ewidentnie. Kurde. Przepraszam za brak realistycznej gry, ale nie mogę się coś skupić dzisiaj i kurde. To jest widoczne, myślę bardzo. O to, o to. Mamy to, widzowie, mamy to. Sukces, mamy to, widzowie. Dobra. Rozładowujemy to teraz. Pięknie. Trzeba teraz... Nie w tą stronę, w tą trzeba. Tak, żeby przyczepa skręciła. O, to, patrzcie.
Patrzcie, patrzcie. Tak patrzę, patrzę. Dobra, pięknie. Ale ja mam teraz belek tutaj, kurde, duży, duży zapas mam w sumie. Tych belek. Najwięcej słomy mam, kiszonki mało jest, ale... Znaczy ja mam w boksie i mam belek kiszonki, tutaj mam dwie jeszcze. Dobra, myślę, że przyczepę ustawimy tutaj. Bo ja i tak zawsze mi brakuje na nią miejsca, kurde, tutaj. Na zimę to myślę, że muszę ją gdzieś... Bo to jest ta, co kiedyś ją pożyczyłem od sąsiada, bo teraz jej nie potrzebował, to ją odkupiłem, ale kurde, nie mam na nią miejsca zawsze. Kurde. Odpinaj to. Pięknie. Dobra. Zetora na razie tutaj ustawimy pod myjkę. Kurde, z 19 mi się pomyliło. Pod myjkę trzeba go umyć. Psik, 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 psik. To jest taki mały myk. Jak szybko umyć ciągnik się robi tak, że wkładacie to w koło i czy coś w jednym miejscu i się wam umywa. O, od razu taki ładniejszy. Autosankę też trochę. Tutaj nie dosięgnie już chyba. No nie dosięgnie Karcher. Dobra. Niech on na razie se tu stoi. A my bierzemy 60. Odpalamy. I trzeba jechać. No. Trzeba podpiąć. Nawrotkę tu na gospie i robimy do krów jedzonko. Tak zwany dup, co się stało, kurde. Prasę zahaczyłem. Z kronę. Kronę. Dobra, ustawiamy gdzieś tu ten paszowóz na razie. Skąd ja tutaj bym chciał tą belkę sobie zabrać? Wjadę trochę w ten lasek. Taki myk zrobimy, ale tu jest drewna. Czuć aromat drewna. Dobra, pomożemy sobie trochę tą kamerą. No nie no. Kurde. No nie no, co ja zrobiłem właśnie. Jocie chyca, to jest minus układania tych piramid, kurde. Mniej miejsca zajmują, ale właśnie sobie troszeczkę popsułem mój porządek.
Bo chciałem jedną belkę, kurde, a nie dwie. Czy więcej nawet, ale dobra, już kurde. No nie, no jeszcze mistura spadła. Gdzie lecisz, kurde? Gdzie lecisz, kurde? Jocie chyca, ale ja żem se teraz bałagan zrobił. To naprawdę szkoda gadać. Dobra, kurde, jak nie chcesz, to nie. Bierzemy inną belkę. Kurde, no i tutaj też nie przejadę. Zajebiście, a tutaj mi pewnie spadnie. Ale to jest nadziane krzywo. Ale dobra już. Kurde, o, jeszcze mam obciążnik. No, jeszcze obciążnik mam, zapomniałem. Bo to... Nie wiem, czy pamiętacie, co 60 robiła, bo ja początkowo chciałem turem tam ładować ten obornik, ale wyszło, że przyczepa za wysoka i trochę tak średnio i wiecie. I tak wyszło, że ładowałem nie turem, tylko inaczej, no. Dobra, myk. I tutaj jeszcze mi została belka słomy. To myślę, że ją też tam tupniemy do tego TMR-u. Do tej tak zwanej ciap, kurde, jup. Co się stało? 60 poleciała w kosmos. Aha, nie nadziało się. Jocie chyca, serio? O, ale fajnie, że chociaż przewrócił ją. U, tu, poszło, kurde. Aż żem chyba tam zahaczył od autosanki tego. Hak. O, to. Mamy to, mamy paszę, więc co? Myślę, że z tego odcinka to by było na tyle. Ja byłem Hawajes, wy byliście wy. I widzimy się w następnym odcinku, a ja muszę jeszcze ten burdel tu, kurde, posprzątać. Eluwina.